Witam Państwa, zapraszam na czytanie dla Wodnika na miesiąc wrzesień 2021 roku. Jest to czytanie dla osób, które mają Słońce w znaku Wodnika, Księżyc w znaku Wodnika, bądź też Stellium. Jak również, o czym zapomniałam wcześniej powiedzieć przy poprzednich filmikach, oczywiście osoby, które posiadają ascendent wschodzący w swoim horoskopie natalnym w znaku Wodnika, również mogą tutaj znaleźć coś dla siebie w tym czytaniu. I patrzymy na miłość, relacje i związki dla Wodnika. Miłość i relacje i związki dla Wodnika w miesiącu wrześniu 2021 roku. No możliwe jakieś zawieszenie, czasem zawieszenie broni, jeżeli były konflikty. Taka stagnacja, takie <clears throat> płytkie relacje, może bez większych problemów, ale myślę, że tutaj takie też lenistwo troszeczkę. Zależy od tego, prawda, co było. Jeżeli były konflikty, to zawieszenie broni. Jeżeli było bardzo atrakcyjnie, bo na przykład, prawda, dosyć intensywnie spędzaliśmy ten okres wakacyjny, no to będzie taki powrót do takiej codzienności, do takich zwykłych, codziennych obowiązków. Tutaj nic takiego złego nie widać. No czasem jest możliwe, prawda, przy tym zawieszeniu jest też fizyczne zawieszenie kontaktów, relacji, czyli być może któryś z partnerów wyjedzie i nie będzie tej fizycznej styczności na co dzień. Być może chwilowo będzie trzeba na przykład się rozstać z uwagi na, prawda, na różne obowiązki. No, dla wodników, które mają sprawy sądowe, być może rozwodowe, no może w tym miejscu zapaść orzeczenie rozwodu bądź też separacji, czyli takiego chwilowego zawieszenia małżeństwa w miesiącu wrześniu. No aczkolwiek widać tutaj też takie lenistwo i chyba takie zadowolenie z takiego obrotu spraw, jaki ma miejsce. Możliwe też, prawda, takie romanse, zainteresowanie innymi osobami, takie odejście od tej stałej relacji. Także uważajmy, uważajmy, bo jeżeli ulegniemy takim pokusom, no to możliwe również, prawda, to, że no, skończy się to z czasem w pewnym momencie złożeniem powództwa do sądu. Więc zarówno no, patrzymy, co robi nasz partner, zwracamy na to uwagę, ale i my pilnujemy, prawda, siebie, żeby nie ulegać, żeby nie doprowadzać do takich sytuacji. No jeżeli małżeństwo nam służy, to po prostu to pozostańmy wierni. Jeżeli chodzi o single i osoby poszukujące <clears throat> towarzyszy życia, No taki raczej miesiąc, taka stagnacja tutaj, takie, no raczej myślę, że tutaj wodniki pozostaną no, singlami. Tutaj nie ma szansy większej na znalezienie tego partnera takiego stałego. No uważać na takich, prawda, lekkoduchów, takich typów lekceważących sobie i obyczaje, i takie standardy. Uważać też na osoby, które nadużywają na przykład alkoholu i mają takie dosyć buntownicze podejście do życia w sensie obowiązków. <clears throat> No jest tutaj raczej takie, no niestety tutaj dla skorpionów nie widać w miesiącu wrześniu, przepraszam, dla wodników <clears throat> nowych partnerów, nowych związków, nowych relacji. Także wodniki będą chyba musiały troszeczkę poczekać. Jeżeli chodzi o pracę dla wodników we wrześniu 2021 roku, w pracy możliwa kontrola. Możliwa kontrola w zależności od tego, gdzie pracujemy, jaki zawód wykonujemy, czym się zajmujemy. Także możliwa tutaj kontrola, bądź też może jakieś zmiany w zakresie naszych obowiązków, kompetencji, które ograniczą nas. Być może też niemożność takiego rozwoju, niemożność podążania tą drogą, którą byśmy chcieli zawodowo, konieczność obrony swojej pozycji. Jeżeli wodniki rozważają podjęcie jakichś szkoleń, jakiejś dodatkowej edukacji, jakichś kursów, być może studia, to proszę się nie wahać, proszę się dokształcać, gdyż to może zdjąć te pęty, które są tutaj zawiązane na dłoniach tej kobiety i umożliwić awans, oczywiście to w dalszej perspektywie, niekoniecznie we wrześniu. Natomiast wszelkie szkolenia, wszelkie kursy jak najbardziej, jak najbardziej. No, tej pozycji swojej trzeba będzie bronić. Jeżeli zaś chodzi o finanse, no tutaj tak stabilnie, tak stabilnie, chociaż no, mogłoby być lepiej, prawda? Tutaj wodnik może się czuć trochę ograniczony, te wpływy mogą niekoniecznie pozwalać mu na zaspokojenie, prawda, tych wszystkich potrzeb, jakich on by sobie życzył, więc trzeba będzie po prostu kontrolować te finanse, czyli no, pilnować, gdzieś tam sobie podliczać, żeby na wszystko starczyło, żeby na wszystko było. Być może też, jeżeli jakieś wodniki mają zobowiązania wobec innych osób, no tutaj możliwe jest odczuwanie takiego noża na gardle, takiej konieczności spłaty, prawda, tych zobowiązań.
Ale można i trzeba stawić temu czoło. Być może jakieś nowe podejście do w przypadku, gdyby to wodniki posiadały jakieś zadłużenia, nowe pomysły, <clears throat> może nowe rozwiązania, nowe propozycje. Być może uda się dogadać z wierzycielem i uregulować tą opłatę w formie ratalnej, co będzie na pewno korzystniejsze. Jeżeli chodzi o szanse dla wodników w miesiącu wrześniu 2021 roku, szanse dla wodników w miesiącu wrześniu 2021 roku. No na pewno wodnik tutaj dzięki swojemu optymistycznemu podejściu będzie w stanie, prawda, przynajmniej tak w sensie emocjonalnym, w sensie mentalnym, odczuwać zadowolenie. Tutaj możliwa jest dalsza edukacja, jak najbardziej, więc jeżeli wodniki rozważają, zastanawiają się, być może mówię to też do starszych roczników, jeżeli obawiacie się, że jesteście za starzy, prawda, na podjęcie edukacji, to tutaj nie jest za późno, na nic nie jest za późno. Szkolenia, kursy, dokształcania, przebranżawiania, to jest ten moment, to jest ten moment, abyśmy, prawda, nie czuli się już ograniczeni. Nigdy nie jest za późno na naukę, nigdy nie jest za późno na przekwalifikowanie i nie obawiajmy się tego, bo tutaj naprawdę wszelkie takie kursy i takie projekty edukacyjne będą nam jak najbardziej służyć. Być może uda się jakąś dotację uzyskać. Być może są jakieś projekty, prawda, które umożliwiają rozpoczęcie takiego projektu edukacyjnego. Bardzo miła atmosfera i w tej miłej atmosferze wodniki będą przez ten wrzesień przechodzić. Taka codzienność, miła, rodzinna codzienność dla wodników, bardzo sympatycznie. Jeżeli chodzi o zagrożenia dla wodników w miesiącu wrześniu 2021 roku. <clears throat> Wodniki mogą się bać. Wodniki mogą się bać, mogą odczuwać strach o pieniądze. Tutaj na tym polu finansowym mogą wodniki się obawiać utraty stabilności, utraty kontroli takiej finansowej, ekonomicznej nad swoim życiem. Może tutaj również chodzić o obawy o rodzinę, o dom rodzinny, może w sensie ekonomicznym, może w sensie takim bardziej emocjonalnym, prawda? Obawiać się o rozpad tej rodziny. Więc nie ulegajmy tym obawom, nie pozwólmy, żeby te obawy zdominowały nas i pozbawiły takiej mocy sprawczej do działania. Nie ulegajmy strachom, nie pozwólmy naprawdę, żeby te wrześniowe wieczory i te przemyślenia takie depresyjne pozbawiły nas tej werwy, tej aktywności, tym bardziej, że tutaj naprawdę starajmy się otaczać ludźmi, którzy kreują i pomagają utrzymać taką zdrową, bardzo pozytywną atmosferę. Nie dajmy się po prostu smutkom, szukajmy ludzi, wychodźmy do ludzi, nie zasiedźmy się tak w domu z naszymi problemami, prawda? Tylko kiedy pojawią się lęki, smutki, czy korzystajmy ze wsparcia rodziny, czy bliskich osób. Chociaż tutaj też pojawia się pewne zagrożenie, prawda, ze strony, może nie ufajmy tak do końca, prawda, wszystkim w miesiącu wrześniu. Szczególnie tutaj powiedzmy koło domu, może chodzić o jakiegoś sąsiada, jakąś sąsiadkę. Także może nie otwierajmy się aż tak bardzo, prawda, do wszystkich, do tych, których nie do końca znamy, co do których nie jesteśmy aż tak bardzo przekonani i pewni. Także na to uważajmy, prawda? Zadbajmy o ten dom, ale przede wszystkim nie ulegamy strachom, nie dajmy się lękom, porozmawiajmy z kimś, ale kimś, komu ufamy, żeby to nie była taka, prawda, żeby tym naszym adwersarzem nie była taka osoba, która ma takie luźne podejście czy do nas, czy do życia, która tak no nigdy szczególnie się o nas nie troszczyła, prawda? I szukajmy po prostu pozytywów, szukajmy pozytywnych ludzi, którzy będą nas wyciągać z tego marazmu, bo rzeczywiście ten marazm wrześniowy jest tutaj dużym zagrożeniem, a tutaj piękne, piękne szanse się rysują dla wodnika, więc szkoda by było je zaprzepaścić przez oddawanie się, po prostu uleganie takim negatywnym emocjom. Więc myślimy pozytywnie, a wszystko będzie dobrze. Podejmujmy nowe wyzwania i nie bójmy się ich, bo tutaj strach jest bardzo dużym zagrożeniem. Strach może nas blokować, a to jest tylko strach, prawda? Więc my musimy go pokonać i nie pozwolić, żeby on pokonał nas, bo on tutaj może całkowicie zablokować działanie, zablokować wszystko, a to jest naprawdę bardzo, bardzo korzystne dla wodników. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.